Cześć, siemanko, z tej strony Master. Tak dawno nie było żadnego filmu, że no po prostu <laughs> muszę coś dla was nagrać i dzisiaj macie okazję, albo niektórzy coś może z tego im się przydać, bo chciałem dla was zrobić po prostu poradnik, jak dobrze zagrać deathmatcha lub coś w tym stylu, jak się ustawić na mapie w Black Opsie. W tle tutaj widzicie deathmatch na mapce Jungle. Ja wybrałem ten główny, górny spawn, gdzie widzę sobie to pole minowe, które jest tam po lewej stronie i na mostek mogę chodzić, gdzie chodzą z drugiego respu, z drugiej strony i też nie dam rady im wyjść na tą skałkę, na której dziewięćdziesiąt procent graczy lubi sobie kampić. A co do deathmatcha, jak grać dobrze i to znaczy lepiej, proponuję wam zmienić sobie czułość pada, jeśli gracie na padzie, tak? Na myszce nie wiem, bo y, nie gram na pececie Black Opsa. Yy, to już tam musi zależeć od myszki, jakie D P I i to wszystko, a na padzie po prostu dajcie sobie gdzieś na ósemkę, od siódemki do dziesiątki, tak? Jeśli wam się yy, źle gra na tych słabszych, to proponuję takie coś ustawić, to już wtedy jesteśmy szybsi, po prostu lepiej odwrócimy się do tyłu, jeśli ktoś do nas będzie strzelał z tyłu. A co do broni, to proponuję Famasa z podwójnym, tak? Wiadomo, najlepsza broń w Black Opsie, zabija nawet headshot jest strzałem w nogi. W sumie to każda broń by tak <laughs> w Black Opsie zabiła, dużo takich broni jest. Yy, Galil też jest bardzo dobry, dużo ludzi go używa z tłumikiem, tak? Tłumik, bo po prostu oni nas nie widzą. Yy, jeśli chcemy być niewidoczni dla nich, użyjmy sobie tłumiku. A jeśli gramy już dobrze Black Opsa, i to po prostu weźcie sobie podwójny magazynek, aby szybko zmienić magazynki, tak? I oni też przez to nas na-, będą widzieć i chcą nas zabić, idą do nas, co też daje nam możliwość, y, szybciej po prostu ich wybijemy. A perki to, y, przeciwodłamkowy, jak dla mnie, y, zwinne ręce i ninja. Ninja, jeśli gracie na słuchawkach, jest bardzo dobra. Y, oni nie słyszą nas, my ich słyszymy lepiej. Przeciwodłamkowy, jeżeli jakiś duch planuje tubę jeszcze dodatkowo wziąć albo ktoś inny. A zwinne po prostu wiadomo, zwinne to zwinne, tak? I co tu jeszcze dużo wam mówić? Po prostu możecie też zobaczyć właśnie na ten gameplay, jak tutaj grałem i tym się sugerować. To chyba na tyle będzie. Jeśli podobało wam się filmik, kliknijcie łapkę w górę, zostawcie komentarz oraz zasubskrybujcie. Ja was pozdrawiam serdecznie, cześć!